Witam wszystkich hodowców i hodowczynie gołębi pocztowych. Jesteśmy dzisiaj u mnie na gołębniku. Jest zrobiony gołębnik rozpłodowy. Mogę tak to nazwać. Wiadomo, jeszcze będą dużo poprawek jeszcze będzie. No to wiadomo akurat. Akurat wiadomo, że jeszcze poprawki będą. Drzwi są małe, żebym po prostu tylko ja wchodził i żeby żaden gołąb nie wyleciał. Yy, powiem szczerze, robiłem z tego, czego miałem, czyli trochę... Ta ściana jest praktycznie zrobiona z palet. Ścianę z palet, po prostu palety są okryte deskami. Yy, palety, nie chodzi mi ta dolna część, tylko ta górna. Że nie ma tej dolnej, to znaczy one stoją. Deski miałem, to też jest od palety. O, o takie coś właśnie mi chodzi, że nie jest tak grube, tylko takie chude, o. Deski miałem, w sumie zawiasy też miałem. Siatkę pospinałem spinaczem. Siatkę miałem. Siatkę miałem. Robiłem ten gołębnik bodajże trzy dni. To miałem, daszki miałem, cele miałem, praktycznie wszystko miałem, nie? Gołębnik tu będzie jeszcze kuta dziura na wolierę. Tu tak myślę, o, jeszcze z mojej komunii leży. Co tu postawiłem i tak se leży. No co, no cele są normalne, zwykłe, najzwyklejsze. Siedział jakiś gołąbek chyba. Oj. Jakby śrubki były, to by było całkiem zarąbiście. Muszę śrubki dopasować później do zamknięć. Tak, daszki, daszki też są, hop. Wyciągane, tylko ciężko, trzeba je rozruszać najpierw. No i tu będą moje najcenniejsze gołębie rozpłodowe. Na przykład oryginalny, oryginalny Wouters, który cały czas muszę go łapać, który ma teraz młode. Na przykład y, gołąb od mojego wujka, kurde, dobra, włożę sobie podcinku, bo ciężko wchodzi. Gołąb od mojego wujka też będzie tutaj. Tu no płyta, zwykła płyta. Miałem to całe pokryć, by zarąbiście wyglądało. Ale już jest tak, jak jest, nie? Światełka dosyć dużo tu wpada. Wszystko pięknie. O. Tak to wygląda. O. No i tak to jest. Młodziaki sobie latają, może będzie widać gdzieś. Nie widać, one odchodzą sobie teraz. Idą w powietrze, odchodzą od gołębnika. Są u starych, jak to u starych. Stare dostały dopiero jedzenia, bo przed chwilą zeszły, to młode wypuściłem. Jest dzisiaj piątek, jutro jest koszowanie.
Nie widać, bym pokazał młode, ale one idą tak w górę, że ledwo co je widzę. Ja sam. Z kamera tego nie umiem, no. Co dzisiaj gołębie dostała? O, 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 o. To jest ten samiec od wujka mojego. No dokarmiaj, nie bój się. Tu jest samiczka moja. To jest ta wołterka. Ta groszka, co tak uciekała, tam jest samiec Holender, samica D V K. Były pytania, czy będę ją sprzedawał. Nigdy w życiu. Na dwa wkładania, dwa konkursy. Dziś, jutro będzie trzecie wkładanie. Mam nadzieję, że zrobi konkurs. Motywacja jest z młodymi. O, oła, ale dziobie małpa. Dzisiaj gołębie dostały yy, na karmę. Drożdże piwne dostały karmę energetyczną i witaminę z, tam z elektrolitem. No i granulat podstawa, nie? O, młodziaki już sobie tutaj. Niektóre to są takie, to są odsadzone niedawno. Już też wychodzą, widzę, na dach. Na przykład ten czerwony, ten płowy, ale taki płowy mogę powiedzieć. Po, od pana Lademana też wychodzą. Teraz przyjdą od pana jeszcze jednego dla mnie gołębie. Teraz białe mam, mają do mnie przyjść gołębie. Dzisiaj mam jechać po oryginale Mulemansa. Oryginalne nad oryginalnymi Mulemansami. Tu mam karmę dla młodych. Rozmieszam z pszenicą, żeby one za dużo energii nie miały, nie? I tak to ten rozpłód wygląda. Będzie filmik z wybierania gołębi do rozpłodu. Będzie filmik z wybierania gołębi do rozpłodu. Nie widać, albo gdzieś chodzą wysoko, albo gdzieś se poleciały. One tak wyso- no wysoko latają. Ostatnio aż się pytam mnie dziadek, gdzie są gołębie. Jak mu pokazałem, to był zdziwiony, że tak wysoko chodzą. No i co? Tak to jest właśnie. Nie widzę. Chciałbym je znaleźć, jak latają. Tam chodzą dwa. Więc pewnie reszta chodzi jeszcze wyżej. Tu lecą trzy już. Dwa chodzą wysoko bardzo. Pewnie reszta chodzi jeszcze wyżej. Pewnie reszta chodzi jeszcze wyżej. O, o, leci. O, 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 nie wiem, czy było widać. Tam lecą dwa tak wysoko dosyć. Ledwo co ja je doj- dojrzałem. Nie wiem, czy coś tam widać. Chyba nic. Trzy, dobra, trzy o trzy. To reszta, o! Widzę resztę. Bardzo wysoko chodzą. Spróbuję dojrzeć. Kurde, ale jak poszły wysoko. Ja sam ledwo co je widzę, powiem szczerze. Bardzo wysoko chodzą.
Nie będzie widać. Chyba. Nie widać, kurde. No, chodzą bardzo wysoko wnet w chmury, już ledwo jeden weszedł w chmury. Jest po prostu nisko chmury. Dobra, ja będę kończył ten odcinek dzisiaj. Jeżeli będziecie chcieli odcinek z wybierania gołębi do rozpłodu, dajcie znać, więc trzymajcie się, cześć, na razie.